Sztuka plastyczna, w tym malowanie, rysowanie, rzeźbienie czy inne formy twórczości wizualnej, mają spory wpływ na nasz mózg. A oto kilka powodów, dla których jest to bardzo dobra aktywność. Może obniżać stres. W badaniu, w którym wzięło udział trzydzieści dziewięć osób w wieku osiemnaście do pięćdziesięciu dziewięciu lat, sprawdzono, jak tworzenie sztuki wpływa na poziom kortyzolu w ślinie uczestników. Kortyzol nazywany jest hormonem stresu, ponieważ jego poziom wzrasta w momentach stresowych. Jego zbyt wysoki poziom w naszym organizmie, utrzymujący się przez dłuższy czas, może przynieść wiele negatywnych konsekwencji dla naszego zdrowia. Uczestnicy badania podczas każdej sesji mieli czterdzieści pięć minut na tworzenie grafiki, a dane do tego badania zbierano przez cztery miesiące. Choć ogólne wyniki były istotne statystycznie, zmniejszenie poziomu kortyzolu nie było spójne u wszystkich uczestników. Poziomy te obniżyły się u około siedemdziesięciu pięciu procent osób. Nie wydaje się, aby to było połączone z rodzajem wykorzystywanych mediów czy też płcią. Wystąpiła słaba korelacja z wiekiem, młodsi uczestnicy wykazali większe obniżenie kortyzolu niż starsi. U tych dwudziestu pięciu procent uczestników poziom kortyzolu pozostał na tym samym poziomie lub minimalnie wzrósł. Reakcje tych osób nie wykazywały jednak żadnej negatywnej refleksji na temat tworzenia dzieła sztuki. Odkrycie to rodzi kilka pytań. Możliwe, że tworzenie sztuki wzbudziło w tych ludziach delikatne pobudzenie, co spowodowało minimalny wzrost stresu. Nie musi to koniecznie stanowić problemu, ponieważ pobudzenie może prowadzić do większej świadomości i lepszego uczenia się. Możliwe jest również, że czterdzieści pięć minut nie było wystarczająco długim czasem, aby ci uczestnicy doświadczyli redukcji stresu lub zauważyli jakiekolwiek korzyści. Wyniki wskazują, że krótkie doświadczenie w tworzeniu dzieł sztuki spowodowało zmiany fizjologiczne u większości uczestników, co wskazuje, że tworzenie dzieł sztuki może obniżyć poziom kortyzolu niezależnie od poziomu wcześniejszego doświadczenia ze sztuką. Poprawia zdrowie psychiczne. Art-terapia, czyli terapia przez sztukę, to metoda terapeutyczna, która opiera się na wyrażaniu swoich myśli, emocji, doświadczeń przez różne formy artystyczne. Dzięki niej osoby mogą lepiej zrozumieć siebie i otaczający ich świat, co sprzyja oczywiście leczeniu i regeneracji psychicznej. Od klientów skierowanych do art-terapeutów nie wymaga się żadnego doświadczenia związanego ze sztuką. Głównym zadaniem art-terapeuty nie jest ocenianie prac pacjentów pod kątem estetycznym. Ogólnym celem jest umożliwienie klientom zmiany i rozwoju na poziomie osobistym. Mają służyć do tego różne materiały artystyczne i przyjazna atmosfera. W ostatnich latach wiele badań wykazało, że art-terapia odgrywa znaczącą rolę w łagodzeniu depresji i lęków. David Gusak przeprowadził w dwa tysiące siódmym roku badanie obserwacyjne na więźniach z północnej Florydy i stwierdził, że terapia sztuką znacząco zmniejsza objawy depresyjne. Podobne randomizowane badanie dotyczące art-terapii u osób starszych wykazało, że malowanie jako leczenie uzupełniające może zmniejszyć poziom depresji i lęku.
Inne badanie kliniczne wykazało, że może to obniżyć średnie wyniki lęku w grupie wiekowej od trzech do dwunastu lat. Aktywuje ścieżkę nagrody w mózgu. W tym badaniu pilotażowym zbadano aktywację mózgu dwudziestu sześciu osobom. Uczestnicy byli badani w trzech stanach kreatywnego wyrażania siebie: kolorowaniu, bazgraniu i swobodnym rysowaniu. Badanie dostarczyło wstępnych ustaleń, że wszystkie trzy warunki tworzenia dzieł sztuki aktywowała przednią część płata czołowego kory mózgowej, a aktywacja była dużo wyższa niż ta uzyskana w stanie spoczynku. Spośród trzech warunków tworzenia grafiki, bazgranie spowodowało maksymalną aktywację mózgu w porównaniu z warunkami kolorowania i swobodnego rysowania. Jednak różnice te nie były istotne statystycznie. Tworzenie sztuki może aktywować ścieżki nagrody, a nawet krótkie okresy aktywności artystycznej mogą poprawić samoocenę zdolności twórczych oraz tworzenie sztuki może być sposobem na regulację nastroju, uzależniające zachowania i wywoływanie uczucia przyjemności. Zwiększa zapamiętywanie. Z nowego badania przeprowadzonego na Uniwersytecie Waterloo wynika, że starsi dorośli, którzy zaczynają rysować, mogą poprawić swoją pamięć. Naukowcy odkryli, że nawet jeżeli ludzie nie byli w tym dobrzy, rysowanie jako metoda zapamiętywania nowych informacji było lepsze niż przepisywanie notatek, ćwiczenia wizualne i bierne patrzenie na obrazy. W ramach badań naukowcy poprosili zarówno młodych, jak i osoby starsze o wykonanie różnych technik pamięciowych, a później przetestowano ich przypominanie. Naukowcy uważają, że rysowanie poprawiło pamięć w porównaniu z innymi technikami uczenia się, ponieważ uwzględniało wiele sposobów przedstawiania informacji, czyli wizualne, przestrzenne, werbalne, semantyczne i motoryczne. Naukowcy porównali różne techniki zapamiętywania. Uczestnicy albo kodowali każde słowo, zapisując je, rysując, albo wymieniając fizyczne cechy powiązane z każdym przedmiotem. Po wykonaniu każdego zadania oceniano pamięć. Obie grupy wykazały lepszą zdolność zapamiętywania nowych informacji, gdy do zapamiętywania używali rysowania, a nie pisania. A efekt ten był szczególnie duży u osób starszych. Zatrzymywanie nowych informacji zwykle maleje wraz z wiekiem z powodu pogorszenia się kluczowych struktur mózgu zaangażowanych w pamięć, takich jak hipokamp czy płaty czołowe. Natomiast obszary mózgu odpowiedzialne za przetwarzanie wzrokowo-przestrzenne, zaangażowane w reprezentowanie obrazów, pozostają w większości przypadków nienaruszone podczas starzenia się i demencji. Pomaga w chorobie Alzheimera. W randomizowanym badaniu dwudziestu ośmiu pacjentów z łagodną postacią choroby Alzheimera wykazało znaczną redukcję bólu, zmniejszenie lęku, poprawę jakości życia, poprawę rozpiętości palców i procesów hamujących, a także zmniejszenie objawów depresji po dwunastotygodniowym malowaniu.
Dalsze badania sugerują, że bardziej optymalna może być terapia indywidualna niż grupowa, ponieważ neurotyzm może zmniejszyć skuteczność interwencji malarskich w leczeniu bólów u pacjentów z łagodną postacią choroby Alzheimera. Oprócz łagodzenia przewlekłego bólu, arteterapia wykazuje pozytywny wpływ na objawy poznawcze i psychiczne u pacjentów z łagodną postacią choroby Alzheimera. Na przykład kontrolowane badanie wykazało znaczną poprawę skali apatii i jakości życia po dwunastu tygodniach leczenia malarskiego, obejmująca głównie kolorowe abstrakcyjne wzory kredkami pastelowymi lub farbami na bazie wody. Inne badanie wykazało również, że u pacjentów z chorobą Alzheimera wykazano poprawę wyrazy twarzy i nastroju po trzytygodniowej interwencji malarskiej. Oglądanie sztuki poprawia samopoczucie. Być może nie będzie zaskoczeniem fakt, że oglądanie dzieł sztuki może poprawiać nasze samopoczucie. Badania przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pokazują, że prosta czynność patrzenia na kolorową sztukę w internecie może poprawić zdrowie naszego mózgu. Kolorowe dzieła sztuki mogą wyzwalać uwalnianie dopaminy, neuroprzekaźnika kojarzonego z przyjemnością i nagrodą, co prowadzi do poczucia szczęścia i dobrego samopoczucia. Mówi doktor Shivani Ketan, certyfikowana terapeutka sztuk ekspresyjnych. Co ciekawe, ci, którzy oglądają dzieła sztuki w internecie, czerpią z tego takie same korzyści, jak osoby odwiedzające galerię sztuki. To natychmiastowe zanurzenie się w innym świecie może zapewnić osobom przytłoczonym lub zestresowanym mentalną przerwę od sytuacji, która powoduje u nich niepokój. Nie muszą już fizycznie udawać się do galerii sztuki. Mówi Bayu Prihandito, certyfikowany psycholog i life coach. Jak wynika z ostatnich badań dotyczących neuroestetyki, oglądanie kolorowej sztuki aktywuje struktury układu nagrody. Mózg reaguje na oglądanie dzieł sztuki w uderzająco porównywalny sposób, jak z innymi przyjemnymi bodźcami, takimi jak jedzenie czy seks. Struktury mózgowe powiązane z tymi bodźcami nagradzającymi, a mianowicie koro oczodołowo-czołowa, ciało migdałowate i jądro półleżące brzuszne, również ulegają aktywacji podczas estetycznego doświadczenia. Jedyna różnica polega na tym, że nagrody pieniężne oraz inne nagrody wyższego rzędu pobudzają korę oczodołowo-czołową ze znacznie większą intensywnością niż nagrody niższego rzędu, takie jak oglądanie dzieł sztuki. W wywiadzie dla The Telegraph Semir Zeki, profesor odpowiedzialny za badanie z dwa tysiące jedenastego roku dotyczące tego, co dzieje się, gdy ludziom pokazywane są piękne obrazy, powiedział, że jest to równoznaczne z patrzeniem na ukochaną osobę. Część naszego mózgu odpowiedzialna za uwalnianie substancji chemicznych wywołujących przyjemność zostaje aktywowana podczas oglądania dzieł sztuki.
Badanie również wykazało, że przepływ krwi w tej części mózgu również przyspiesza, a nawet krótka chwila poświęcona sztuce może złagodzić niepokój, zmniejszyć stres i złagodzić negatywne emocje. Kolorowa sztuka relaksuje i sprzyja uważności, ponieważ zmienia procesy poznawcze i psychologiczne, gdy je widzimy. Przywołuje powiązane emocje. Kolor niebieski może zapewnić spokój i pogodę ducha, czerwony może nas ożywić, pomarańczowy może zwiększyć poczucie ciepła i radości, a zielony może nadać poczucie świeżości. Jasne, kontrastujące dzieła sztuki bardziej przyciągają uwagę, podczas gdy wyciszone lub neutralne mniej rozpraszają. Właściwa kombinacja kolorów może nawet w niektórych przypadkach poprawić pamięć. Chociaż bezpośrednie korzyści zanurzenia się w sztukę mogą być krótkotrwałe, to regularność może zapoczątkować pozytywną przemianę wewnętrzną. Zaangażowanie się w sztukę powinno stanowić część zrównoważonego podejścia do dobrego samopoczucia, które obejmuje inne aspekty, takie jak zdrowie fizyczne, powiązania społeczne i dobre samopoczucie emocjonalne, mówi Ketan. Podsumowując, oprócz praktycznego waloru tworzenia i oglądania sztuki, takiego jak poprawa pamięci, zdrowia psychicznego i obniżenie stresu, tworzenie sztuki plastycznej to sposób na wyrażenie siebie za pomocą różnych form, takich jak malowanie, rysowanie czy rzeźba. To złożony akt, który może być wyrazem inspiracji lub refleksji. Sztuka jest zatem nie tylko twórczym aktem, ale też sposobem na komunikowanie się z innymi, przekazywaniem idei, emocji i historii, które mogą inspirować. Dlatego zachęcam Was do jak najczęstszego tworzenia i oglądania innych dzieł sztuki. Mam nadzieję, że dzięki temu nasze życie będzie dużo ciekawsze. Wielki dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!